Zagrajnik to pomidor, zwiędły kalafior, mięczak, miękiszon, a nawet leszcz.
Cholipka.
ZagrajnikTV.
Serio, gdyby ktoś wam kiedyś powiedział, że zagrajnik to pomidor i chcielibyście się na to oburzyć, bo uważacie, że przecież to spoko ziomek, chociaż łysy, to wstrzymajcie swe konie. I po prostu przyznajcie typkowi rację, czy tam typiarze. Bo serio, ale ostatnio dałem ciała, to niemożliwe jest.
Cholipka.
Znacie taką grę jak Fortnite? Możecie kojarzyć, bo nawet były o niej dwa filmy na kanale. No, to Epic Games zaprosiło mnie na oficjalny turniej dla polskich twórców. Co ciekawe, turniej organizowany wspólnie z CD Projekt Red. Bo jak już się pewnie domyślacie, miał on związek ze skórką Geralta, którą zapowiedziano wprawdzie dawno temu, ale dopiero od niedawna można ją zdobyć. Zgodziłem się, bo oczywiście lubię Fortnite'a i lubię Wiedźmina, ale musicie wiedzieć, że gra miała toczyć się o nagrody pieniężne i to przewidziane za zajęcie dowolnego miejsca. Choć oczywiście tę najwyższą mieli dostać zwycięzcy. A wiadomo, gdy jest stawka, to i emocje są znacznie wyższe. No i nie będę was trzymał w niepewności. Nie wygrałem tego turnieju. Bo trzeba przyznać, nie jestem akurat typem osoby, która ma szczególnie duże ciśnienie na zwycięstwo. Ale pewnie zastanawiacie się, które w takim razie miejsce udało mi się zająć. No więc także nie drugie. Które to było miejsce, powiem wam pod koniec tego filmu, musicie jednak wiedzieć, że wcale nie zależało nam na zwycięstwie. Gdy tylko poznaliśmy się z Angelą, ustaliliśmy, że to, co nas zadowoli w zupełności, to przedostatnia pozycja. Akurat, żeby nie było totalnej kompromitacji. No i nie mieliśmy złudzeń, że raczej nie mamy wielkich szans na nic lepszego. Bo przeciw nam miała stanąć śmietanka polskiej sceny Fortnite'owej, między innymi. Bo w każdej drużynie poza wyjadaczem miał też być jakiś żółtodziób. Jak na przykład ja u nas. No dobra, ale jak miał wyglądać turniej? O dziwo, nie jak Fortnite. To jest, nie miał być to mecz Battle Royale. Zamiast tego przygotowane zostały specjalne, niestandardowe mapy z pewnymi oryginalnymi zadaniami do wykonania. Rzecz jasna, wszystkie utrzymane w wiedźmińskim klimacie. Co istotne, o tym jak będą wyglądały poszczególne konkurencje, nie tylko wszyscy wiedzieliśmy wcześniej, ale też mogliśmy je sobie dowolnie przetestować. No, poza finałową. My uznaliśmy, że sprawdzimy je sobie godzinkę przed turniejem, żeby wiedzieć co i jak. No i prawdopodobnie to był nasz największy błąd, ale nie uprzedzajmy faktów. Bo muszę przyznać, czułem, że pierwsza konkurencja to coś dla mnie. Bo zadanie polegało na zdobyciu określonej liczby monet w ciągu 15 minut. A te nie tylko były czasem sprytnie poukrywane, ale też zdobycie części z nich wymagało czasem niezłego skilla. Skilla ze skakania. W końcu lata grania w platformówki miały się na coś przydać. W końcu miałem pokazać światu moją skoczną dominację. To miał być mój moment. Moja chwila. No i jako jedynej drużynie nie udało nam się zdobyć wymaganej liczby monet na czas, bo zajęło nam to minutę dłużej.
Cholipka.
I ja naprawdę nie wiem, jak do tego doszło. Zwłaszcza, że godzinę wcześniej, za pierwszym razem w biegu poszło nam o wiele lepiej, bez najmniejszych problemów. Znaczy, no dobra, chyba wiem. Okazało się otóż, że wszyscy pozostali gracze podeszli do tematu dużo poważniej i na nauczenie się mapy i rozkładu monet rozsądnie poświęcili znacznie więcej czasu. No i punkt dla nich, dosłownie. Ale prawdziwa katastrofa to była dopiero druga konkurencja. I właściwie trudno się dziwić, skoro jako jedyna była PvP. Oto więc drużyny miały ze sobą walczyć na miecze do momentu, gdy ktoś zdobędzie 15 monet. Sęk w tym, że te po zabiciu trzeba było jeszcze podnieść, a że w bitewnej zawierusze mógł to zrobić ktokolwiek, umiejętność posługiwania się mieczem wcale nie gwarantowała przewagi. Niestety okazało się, że ani nie walczyłem zbyt dobrze, ani najwyraźniej nie byłem dość przebiegły, by zawijać innym monety sprzed nosa, no i miałem też lekkie lagi, Więc sumarycznie poszło mi fatalnie.
Cholipka.
I tak oto już w drugiej konkurencji wylądowaliśmy na szarym końcu, ale nie zamierzaliśmy się poddawać. O nie, bo oto miał nadejść nasz moment. Tym razem tak naprawdę. Angela, która włożyła w przygotowania do turnieju znacznie więcej wysiłku niż ja, miała otóż gotową taktykę. Świetną taktykę. Podczas trzeciej konkurencji, polegającej na eskortowaniu NPC-a przez Novigrad, trzymaliśmy się więc kilku zasad. Po pierwsze, każdy walczył z określoną grupą przeciwników. Że zawsze spełnili się w tych samych miejscach mapy, to było proste. Po drugie, nie wydawaliśmy na nic wypadających z wrogów złotych monet, bo po trzecie, te mieliśmy zachować na moment, gdy będzie się dało kupić najmocniejszą broń w grze, czyli kuszę. Czy też raczej, po czwarte, kupić ją miała tylko Angela i strzelać z niej w przeciwników, których ja miałem w tym czasie tankować. W ten oto sposób przechodziliśmy całość szybko i sprawnie. Tak było podczas gry próbnej i tak było w trakcie turnieju. Niestety, gdy my cieszyliśmy się z wyniku 10 minut, uważając, że jest co najmniej niezły, okazało się, że inni wykręcali 8 albo nawet 7 minut. Najwyraźniej nasza tajna taktyka wcale nie była taka tajna. Albo taka dobra.
Cholipka.
Z poczuciem, że chyba mogło być lepiej, przystąpiliśmy do czwartej konkurencji, którą znowu była ta sama naparzanka PvP o monetki. I znowu poszło nam fatalnie. Albo nawet jeszcze gorzej, bo coś mi się zgliczowało i moja postać nie mogła skakać. Umówmy się jednak, że niewiele by zmieniło, gdyby jednak mogła. No, nie oszukujmy się. Ale to wszystko nic, bo decydująca miała być ostatnia konkurencja. Choćby dlatego, że jako jedynej nie dało się jej nauczyć na pamięć, czy w ogóle jakkolwiek się do niej przygotować. To miał być więc prawdziwy sprawdzian umiejętności, spostrzegawczości i biegłości umysłów. Innymi słowy, nasz żywioł. Konkurencja okazała się otóż ciągiem dość prostych zagadek środowiskowych i przeszkód, które trzeba było pokonać jak najszybciej. Na początku musieliśmy więc pokonać labirynt. Łatwizna, ale niestety tuż przy wyjściu spadłem z kładki i musiałem przełazić całość od nowa. Potem trzeba było znaleźć trzy ukryte kryształy. Tu poszło nam całkiem sprawnie. Kolejne wyzwanie polegało na zapaleniu wszystkich świeczek w czasie, gdy atakowały nas hordy przeciwników. Znowu, uporaliśmy się z tym całkiem szybko. No i w końcu finałowa arena, na której trzeba było pokonać 20 twardych przeciwników. Tu straciliśmy nieco czasu, bo początkowo uznaliśmy, że to przecież nie może być takie proste i szukaliśmy innych wskazówek. Ale summa summarum czuliśmy, że poszło nam nieźle. Może nie najlepiej, ale nieźle. Tak, nasz czas z całą pewnością musiał być nie był najgorszy.
Cholipka.
Na turniejowego Discorda, gdzie spotykaliśmy się ze wszystkimi po każdej konkurencji, wróciliśmy jako ostatni. Tego. No i pewnie w życiu byście nie zgadli, ale po wszystkich tych konkurencjach okazało się, że zajęliśmy, uwaga, uwaga, ostatnie miejsce.
Cholipka.
Ale chyba nawet nie to jest najgorsze. A fakt, jak olbrzymia różnica punktów była między nami, a kolejną drużyną, przedostatnią. <clears throat> 22 punkty. Natomiast od zwycięzców dzieliło nas aż 78 punktów. Jeżeli więc coś można nazwać ostateczną porażką zagrajnika, to właśnie wyniki turnieju w Fortnite. Oficjalnie więc można mnie od dziś nazywać pomidorem, zwiędłym kalafiorem, mięczakiem, miękiszonem, a nawet leszczem. Bo takie są fakty. No dobra, tylko nie leszcz. To już przesada, szanujmy się. Ale tak zupełnie serio, to oczywiście turniej to była po prostu świetna zabawa i od początku nie liczyliśmy z Angelą na zwycięstwo, ani nawet na miejsce w środku stawki. W zupełności zadowoliłaby nas skromna, przedostatnia pozycja, akurat tak, żeby nie było siary.
No cóż, nie wyszło.
Cholipka.
To na koniec przypominam jeszcze, że ciągle jeszcze możecie zdobyć w Fortnite skórkę Geralta i parę innych nagród związanych z nową wiedźmińską szkołą Lamy. Żeby zgarnąć nagrody, musicie mieć aktywny karnet bojowy, ukończyć dedykowane zadania, no i zdążyć, bo czas jest tylko do 11 marca. No, to dajcie znać, jak wam się podobał mój spektakularny występ w turnieju, a jeżeli podobał wam się ten film, to śmiało zostawcie łapkę w górę. To się będziecie. No i cóż, trzymajcie się.